Elo gwiazdy, chcecie dowiedzieć się, jak wyliczyć piętnaście procent z dwustu czterdziestu takim szybkim trikiem. Skoro potrzebujemy piętnaście procent, to możemy to sobie rozbić na dziesięć plus pięć i najpierw policzymy z tego dziesięć procent, czyli jak chcę mieć dziesięć procent, a mam sto, to muszę podzielić to wszystko na dziesięć. sto na dziesięć to jest wtedy dziesięć procent i tak samo jak tą stronę podzieliłam na dziesięć, to tą też muszę na tyle samo, żeby było sprawiedliwie. Jak już obcinamy kieszonkowe, to wszystkim razy tyle samo. Więc tutaj mamy dwadzieścia cztery, czyli już wiemy, że dziesięć procent to jest dwadzieścia cztery. A teraz potrzebujemy tutaj zrobić pięć procent. To dziesięć na ile podzielimy, żeby było pięć? Oczywiście na dwa. Więc żeby było sprawiedliwie, z tej strony też dajemy na dwa. I wtedy wiemy, że dwadzieścia cztery na dwa to jest oczywiście dwanaście. I wystarczy teraz, że po prostu skoro mam piętnaście procent, to muszę dodać te dwie wartości i tak samo dodaję te dwie wartości. Więc ile tutaj razem będzie? Koniecznie napisz w komentarzu, e, i napisz też, z jakich tematów chciałbyś albo chciałabyś, żebym jeszcze nagrywała. Elo!